Jo, cześć, siemaneczko, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft Survival. I w tym odcinku będziemy robili coś, czego się na pewno nie spodziewaliście, ponieważ to jest mój właśnie taki budynek, to jest właśnie zarys wieżowca, który w tym odcinku będziemy budować. No jest to oczywiście coś mega potężnego i tutaj mam, mam właśnie tutaj wszystkie moje potrzebne itemki, których jest właśnie dość sporo i zbierałem je do chyba z trzy cztery godzinki. No oprócz tam e, kwarcu, który akurat miałem, nie? Ale tutaj e, na, na przykład bambusy, które znalazłem w statku, e, płynąc właśnie tak, e, w, e, w przygodzie na mesie. Udało mi się znaleźć po prostu je w statku pod wodą, więc w ogóle X D i nie, nie miałem pojęcia, że one tam występują, ale spoczko, mamy teraz już właściwie mnóstwo bambusów i możemy z nich teraz, teraz robić patyki, widzicie? I to jest też bardzo fajny systemik, okej, ale w-, właściwie to, to z mojego domku, który kompletnie już zniknął z powierzchni ziemi, zostało tylko to, ta drabinka. Wbijemy sobie tutaj i tu jest właściwie tylko mój magazyn, który już cały obrósł w trawie i tutaj mam tylko i wyłącznie swoje skrzynki i nic właściwie tutaj nie zostało. Ale to nie jest główny temat tego odcinka, zaraz wbijemy do Abry, który właśnie nam pomoże w tym właśnie tutaj, no, w tej dużej konstrukcji, ponieważ no, będziemy dzisiaj budowali sobie dość sporo. Sami zobaczcie, ile mam tutaj surowców do budowania. Szyby, kwarc, bloki węgla, b-, bloki kości, to, to są tutaj oczywiście na podłogę, żeby to wszystko ładnie wypełnić, okej. A w tym momencie każda osoba, która strzeli suba oraz napisze w komentarzu budynek, otrzyma ode mnie serduszko, czemu nie, ale trzeba kanał subować, bo to będę sprawdzał. A my już lecimy do Abry, który tam już pewnie na nas czeka, bo się tutaj już mówiłem. Spoczko. Siema stary, elo.
Eluwa, siema.
Elo. Stary, gotowy jesteś?
No, dawaj, jakie masz dla mnie zajęcie?
No. No stary, wyobraź sobie, że buduję swój własny wieżowiec.
Mm, ale i tak nie będziesz tak potężny jak król Macioch pierwszy.
Ale Maciek nie jest królem.
Jak nie? A co to jest za posąg, pomnik? Ma koronę, ma pelerynę, bo jest super bohaterem.
E, daj mi, e, da-, daj mi pięć minut i nie będziemy korony.
Co powiedziałeś? Co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
Nic, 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 stary.
Coś mówiłeś?
Nie, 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 spokojnie.
Coś mówiłeś?
Nie, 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 spokojnie, spokojnie.
No, no, to z szacunkiem do króla Maciocha pierwszego.
Dobra, stary, wiesz co, to może chodźmy tutaj do mnie, ponieważ mam dla ciebie dość spore zadanie, gdyż no jednak to na trochę zajmie. Tylko spójrz na to. Co ty myślisz?
No, taki jakby, nie wiem, jakby ktoś pieniędzy nie miał, żeby wybudować budynek.
Nie, nie, ja już nie mam pieniędzy. Żar-, żartujesz ze mnie.
No ja nie wiem, na twoim miejscu bym chyba pożyczył u kogoś, bo już chyba jedna pożyczka nie wystarczyła, co?
Stary, wziąłem od ciebie piętnaście staków złota, wiesz, ile to jest pieniędzy?
No i chyba wydałeś na samochód, no bo jakoś budynek nie rośnie.
No właśnie urósł już, w ogóle go musiałem trochę przenieść, bo był w dość e, sła-, słabej lokalizacji i teraz jest lepiej.
Ej, faktycznie, <laughs> nie widziałem tego.
Tak, bo on stał tutaj obok. <laughs>
Dobra, no to co, rozumiem, że go rozwalamy.
Nie, ej, nie, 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 koniec to, stary, koniec.
No co?
Co ty robisz?
A nie chciałeś, żeby go rozwalić?
Nie, stary, będziemy go budować właśnie.
No dobra, no to nie rozwalam już, sorry.
Ej, ale co mi szyby wybijasz? Nie! I tak szczerze, chyba już, już wiem, jak się czuje agentix, gdy mu nie, niszczę szyby w salonie samochodowym.
E, dobra, powiedz mi, bo ja tutaj na darmo nie będę siedział.
<laughs>
Jakiś hajs, coś, cokolwiek?
No stary, mam dla ciebie trochę pieniążków właśnie za, za pomoc tutaj w tej budowie. A więc tak, uznajemy, że dam ci połowę teraz i połowę jak już, jak już skończymy na dzisiaj.
No. No, pasuje, spoko.
Bo to jest właściwie oczywiste, że, że ci tego nie skończymy, bo ja mam zamiar to zrobić tak, że to będzie do najwyższej kratki w Minecrafcie, czyli do dwieście pięćdziesiątego szóstego bloku. Jeśli...
Raczej bym ci nie radził tego robić, bo jak nie masz pozwolenia na budowę, to ktoś zobaczy ten budynek, bo będzie po prostu duży.
Mam, mam, mam. Mam.
Nie masz pozwolenia, bo go nie udzieliłem, elo.
Ale to u szeryfa... U...
Jestem dyrektorem nadgeneralnym, podkreślę, nadgeneralnym, jeśli chodzi o kwestie budownicze na tym serwerze, więc...
A. Ktoś tutaj się chyba wywyższa, co?
No to szeryf mi dał takie stanowisko.
Hmm? Tak troszeczkę. Dobra, i jeszcze będziemy ten budynek ciągnęli w dół, żeby on był aż do bedrocka. Czyli to właściwie będzie największy możliwy budynek ever. A więc tak, dam ci teraz tak złota i drugi, i drugi stack ci damy, jak już skończymy to na dzisiaj, bo to jest jednak dość spore, nie?
Pasuje.
Spójrz tylko na to.
Pasuje.
I już wam tutaj przedstawiam plan, jak to będzie wyglądało. Okej, Abra, chodź tutaj ze mną teraz. I taki pierwszy właściwie krok. Spójrz tylko. No chodź za mną.
No, chwila, chwila, coś tam sobie gada, ja muszę zrobić jedną rzecz. No, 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 coś tam mówisz. No, słucham cię, słucham.
Ale nie... Szan...
Daj mi to drewno, potrzebuję go, ale daj.
Szanuj zieleń! Szanuj zieleń!
Ale daj, potrzebuję akurat go.
No dobra, spoko. A po co ci właściwie?
No, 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 coś mówiłeś, coś mówiłeś.
Szanuj zieleń.
No musiałem crafting zrobić, nie?
Przecież tutaj jest, przecież tu jest crafting koło skrzynki, nie!
A, to był crafting, dobra.
Nie. Stary, bez komentarza.
Wcale nie chciałem zrobić tego.
I jeszcze mi zbiłeś szybę.
Elo!
Nie. Ale masz farta, że to nic nie uszkodziło. Pod spodem jest mój magazyn, typie.
<laughs>
Po... Nie, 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 nie. Ja się tak bawić nie będę.
No dobra, co mamy robić? Co mamy robić, no?
Zobacz, stary, zobacz, tutaj masz yy, właściwie dość sporo półpłytek kwarcowych i masz to tak wypełnione. Zobacz, chodź tutaj do mnie. Chodź i mnie uważaj sobie, bo ja, stary, za nic ci tutaj nie płacę przecież. Nie, jeszcze nie będziesz tutaj... Masz wodę?
Eee, dobra, chyba idę na piwko, elo.
No to elo, ale daj mi może wodę, co?
Ale nie mam wody.
To chodź za mną, dobra, koniec żartów, idziemy budować, chodź.
No.
Zobacz, masz to robić tak, żeby półpłytka właśnie sięgała do tutaj szyby, żeby ona była właściwie o szybę, wiesz, o co chodzi na pewno. Czaisz, nie?
Okej, ale to będzie dziwnie z zewnątrz wyglądało.
Nie, zaraz to, to ocenię oczywiście, jestem tutaj... E...
Dobra, ale ja nie dostałem nawet surowców, nie? Dobra, biorę coś ze skrzyni.
I to ładnie wygląda. Masz tutaj, stary, masz półpłytki. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy i cztery. A ja się już wezmę budowaniem podłogi, ponieważ to jest też bardzo ważny element. Chociaż w sumie będę musiał robić to, co Abra, gdyż podłogę będziemy budowali właśnie z tych półpłytek, a na niej ewentualnie damy jakiś inny blok, jak, jak będziemy e, właśnie wypełniali podłogę. A teraz się może weźmiemy za tą podstawową.
Ej, ale nie dasz rady zrobić dwieście pięćdziesiąt sześć kratek w taki sposób, bo to jest za dużo roboty, jakby szkoda czasu na to.
Mm. No stary, może i, i, i to zajmie tak z tydzień, ale dam radę, uwierz mi.
No bo patrz, to, to co ja teraz robię, to jest tak denerwująca robota, że już nie chcę tego robić.
No. No ale stary, przecież masz pieniądze za to.
No ja nie mogę, no a, gdybyś to robił pełnymi blokami, to spoko, ale półpłytkami to jest żart.
<laughs> Hahaha. No właśnie o to chodzi, że trzeba być nie tym. I w ogóle jak to stąd wygląda? I to ładnie wygląda. To właściwie się w ogóle nie, nie rzuca w oczy. Taki jest to, to jest właśnie inny kształt.
No bo półpłytki to... Aaaa.
Stary, czy ty masz jakiś tutaj dla mnie problem, co? Czy mam ci wziąć...
No bo, no a!
E, mam ci obciąć fundusze?
<laughs> Tak samo stawianie szyb, to jest druga naj... Jezu, no nie wytrzymam, no nie wytrzymam, no.
<laughs> I, w, I właśnie w tym odcinku denerwujemy Abrę, aż sobie pójdzie.
Chyba już wolę robić podłogę, naprawdę.
E, nie, stary, to jest moja praca, to jest moja praca. Serio, stary. Ej.
No ale przecież ja do końca odcinka jak zrobię jedno piętro, to będzie cud.
Dobra, moi drodzy, oglądajcie koniecznie ten odcinek do końca, żeby się przekonać, ile Abra w tym odcinku zrobi pięter, bo z tego co widzę, no coś mi tutaj chyba nie idzie, co?
No, okej.
No.
Ja stąd spadam.
Ale czemu, stary? Ej.
Bo mnie uderzasz.
Ale... A kto zaczął? Kto zaczął, panie Mondralo?
No nie wiem.
No, pan Maruda, niszczyciel, niszczyciel dobrej zabawy, no bo gratuluję, gratuluję. Spoczko. No, ale przecież ładnie ci idzie. Jaki to jest w ogóle problem tutaj, co?
Ej, ale to jest no tak irytujące, ale to tak skrajnie irytujące.
Ale ja wiem i właśnie dlatego wziąłem do tego ciebie, żebym ja tego nie musiał robić. Wiesz, o co chodzi chyba.
No, o!
<laughs> Tak.
<laughs> Nie. Ej, stawianie półpłytek i szyb, żeby nie skłamać, to jest chyba gorsza tortura niż na przykład, nie wiem, cokolwiek innego.
No, chyba tak. I w ogóle zauważyłem, że mi nawet bloków węgla nie starczy, wiesz? Tylko spójrz na to, bo to jest wręcz ogromna przestrzeń. To jest taka właśnie tutaj ładna szachownica i właściwie brakuje mi tych funduszy.
Ale tylko, tylko tutaj, a po, potem wszędzie indziej będą te kwarcowe, tak? Rozumiem, podłogi.
Zobaczymy właśnie, bo ja to mam mnóstwo fajnych pomysłów na wzory, wiesz? I właśnie to będę zaraz rozważał.
No dobra, ale to chyba każde piętro musi być takie samo, nie?
No właśnie będziemy o tym myśleć, bo ja tam chcę na przykład, wiesz, wiesz, te półpłytki, żeby na przykład nad tym dać blok trawy, żeby tam były kurczaki, wiesz, o co chodzi na pewno.
Aha.
No, żeby to po prostu się aż tak w oczy nie rzucało, że tutaj wbijasz do budynku, patrzysz, a tu jest na suficie ziemia, no iks de. Tak nie może być.
Okej, rozumiem, rozumiem, ale starczy ci wysokości na każdą rzecz?
No myślę, że tak właśnie, przecież no w końcu to będziemy ciągnęli jak najwyżej. Okej, tak, damy tutaj jeszcze. I kończą mi się już powoli klocki, ale tak kompletnie. Nie mam już zaraz absolutnie tutaj bloku na podłogę i no wiecie co, chyba tutaj nie, nie będę szedł, bo to by było po prostu słabe i pomożemy Abrze w stawianiu jego ulubionych klocków.
Nie, weź w ogóle sobie, nie żartuj, stary. Ja jestem tak już wkurzony, że w ogóle to jest iks de.
No ale stary, zobacz, jak się ładnie idzie, widzisz? No brawo.
Ej, nie, stary, no ja już nie chcę. Ja, ja wolę nie wziąć tych pieniędzy.
Ale ja wiem, że ty chcesz, no weź pieniążki, wiem, że potrzebujesz.
No tak, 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 tak. Dając tobie pożyczkę.
No stary, no wiesz, tam...
Powinieneś sam za... no, kurczę, pracować.
No stary, ale tobie się aż tak dobrze jak mi nie powodzi, no a ty masz wieżowiec, to nie masz wieżowca. <laughs>
<laughs> Że mnie się nie powodzi, kiedy mam jakieś całą skrzynkę złota.
No, a nie widziałeś mojej skrzynki.
Albo i dwie. No typie, wziąłeś ode mnie pożyczkę, więc chyba... No... No, no chyba nie jest najbardziej kolorowo, biorąc pod uwagę, że jeszcze chwilę temu wydałeś piętnaście staków złota u mnie w sklepie.
No i chyba, no i chyba mam twoje złoto. Ej, w sumie.
Ej.
Więc sam powinieneś pracować.
I w sumie to tak, dobra, brakuje tutaj tylko tych klocków i na razie damy te, a potem po prostu je dołożymy, nie? Żeby nie było, że tutaj... Bo...
A, bone mealowych ci brakuje.
No tak, one są takie właśnie ładne.
A jak się je robi?
E, z Bonmili właśnie, z Bonmili.
Ale że w czwórkę jakby, w kwadraty układasz?
E, w dziewiątkę, w dziewiątkę.
Aha.
To jest takie, wiesz, trochę mega czasochłonne i to zajmuje jednak mnóstwo surowców.
No tak, tak.
Spoczko, wiesz co, ale mam coś fajnego, ponieważ mam właśnie bambuski i z nich zrobiłem rusztowania. Lol, widzisz to? A rusztowania po prostu... Nie, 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 koniec, nie, stary, nie, nie, nie. To, że...
No, ale co?
Ale to, że ty się...
Ja przecież nic z tego nie zrobiłem złego.
Ale może i ty się irytujesz, ale ja tym bardziej, no... I jeszcze moje prywatne rusztowania, do których nie ma żadnych praw, będzie mi brał. Nie no, stary, po prostu... Nie, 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 koniec. Uspokoisz się?
No, robimy czy nie?
Dobra, wiesz co?
Bo ja czekam na kolejne piętro.
Ja dam ci, dam ci tyle i be...
Nie mam półpłytek, stary, nie mam półpłytek.
A to skraftuję ci, skraftuję ci, dobra.
Dlatego nie mogę pracować.
Cyk, cyk, proszę bardzo. I stary, idź mi już tutaj, a kysz, ja ci tutaj teraz nie chcę na oczy widzieć, bo mnie tak teraz wkurzyłeś, powiem, mega mnie wkurzyłeś.
No dobra, dobra, ju, ju.
A, a jak będziesz, a jak będziesz się, się aż tak źle zachowywał, to ci będę kazał stawiać szyby.
O kurde, nie, dobra, jestem grzeczny.
No właśnie. Okej, i właśnie, zobacz.
O kurde, nie ma nic gorszego niż szyby.
O to chodzi, że teraz w tym miejscu będziemy mogli postawić na przykład bloki trawy i z dołu to się nie będzie aż tak rzucało w oczy, nie? I to jest właśnie tutaj fajne. Okej, jedziemy teraz szybami, bo to jest jednak bardzo czasochłonne, żeby taki budynek zrobić. I serio.
Dobra, pomogę trochę z tymi szybami.
No dziękuję, kierowniku. Lol, ej, ale to będzie petarda, petarda ten budynek, tylko wiesz co? Jestem...
Ej, a żeby zrobić te szyby, to też musiałeś bone meala zużyć.
Tak, w ogóle byłem w, w tym, w spawnerze e, e, właśnie szkieletów i chyba tam z godzinkę u nich siedziałem, nie? Więc to jest mega dużo czasu jednak. To jest bardzo czasochłonne.
Na osiem szyb przypada jeden bone meal i na jeden blok przypada dziewięć bone meali.
No tak, tak.
Kurde, sporo.
No bardzo sporo.
A jedna kość to są trzy.
Mhm, tak.
Sporo, sporo, no.
No widzicie, jak się tutaj do tego poświęcam, a tutaj sobie wbija taki jabara i mówi, a mi się nie chce, więc będę tutaj właściwie tylko przeszkadzał. No i co?
No nie chcę mi się tego robić, bo to są...
<laughs>
Na... Stary, gdybyś kazał mi stawiać pełne bloki, nie miałbym nic przeciwko.
Ale no właśnie, po to tutaj jesteś, żeby, żeby stawiać pół bloki i szyby, żebym ja tego nie musiał robić. A widzisz, i tak ci pomagam, widzisz? I tak ci jakoś pomagam. I tu już nawet ładnie wygląda, wiesz co?
Dobra, dobra, łełe.
W tym miejscu tego nie rób, bo tu musi być wyjście jednak, nie? Zobacz, tutaj będzie wyjście. Cyk. I cyk, dobra, to będzie takie właśnie tutaj przejście tymczasowe.
Mhm, okej, okej.
No żebyśmy tutaj jednak mogli wejść.
Ale jest niesymetrycznie.
Czemu jest symetrycznie?
A, chodzi ci, że do rusztowania.
Tak, tutaj po prostu musi być e, takie wyjście.
A tutaj będzie winda po prostu wodna, nie?
E, no właśnie tak myślę, czy winda, czy schodki.
Ale na samą górę ogólnie mówię.
Na samą górę, no właśnie będę to ogarniał, bo wiesz, bo to jest taki właśnie e, problem, że w windzie jest mega trudno ogarnąć, na, na którym piętrze jesteś.
Dobra, ale kto ma mieć dwieście pięćdziesiąt kratek?
No w sumie to tak by się przydało jednak, ale zobaczymy jeszcze, zobaczymy. I w ogóle masz jakieś łóżeczka?
Eee, nope.
No, to może polecimy do ciebie, co?
No dobra.
Spoczko, to lecimy, spoczko. Wbijmy to sobie szybko teraz, okej. Tędy i zaraz będziemy mieli nowy dzionek i będziemy z ranka pracować. Okej, lecimy.
Ta. Ta, a wiesz, że za nocleg to ci się płaci, nie?
A wiesz, że za jedzonko się płaci? Masz jedzonko i, i teraz płacisz. No, płacisz, płacisz.
W porządku, w porządku.
No, w porządku, w porządku, w porządku.
Dobra, w kimę.
<laughs> Ło! Ej, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Chciałem czas zamknąć, a wyszedłem.
Dawaj, dawaj, byku, bo czasu nie mamy do stracenia.
No, czasu nie mamy aż tyle jednak, no nie mamy, nie mamy. Dobra, wejdziemy sobie teraz tutaj i lecimy właśnie z dalszą robotą. I bo serio tego jest bardzo dużo, nie?
Dobra, to dawaj.
Tylko spójrzcie, moi drodzy, na to, to, to może już wygląda coraz lepiej, ale to jest jednak bardzo dużo roboty.
Ej, to, be- to nie, to będzie super, tylko chodzi o to, że to jest tyle roboty, że po prostu jak o tym myślisz, to już ci się nie chce żyć, nie?
No. Tak, i właśnie tak to działa niestety. O, Abera! Y, idź po półpłytki, bo mam tutaj kolejne pięterko.
No to patrz. Tyk. Nie, nie tu.
I w, w sumie... W, nie, e, szkło.
Tutaj.
Na szybę. Jeszcze wyżej jedno.
Tutaj.
Tak, tak właśnie to ma być. I w sumie to wiesz co? Pój e, poświęcę się dla ciebie, pójdę po półpłytki, ci pomogę, wiesz? Będę dobrym kolegą.
O, patrz, tak stawiać to ja mogę, do końca życia nawet.
O, widzisz, chyba mam tutaj stałego pracownika. Hmm.
Stary, patrz w jaki sposób, będę takie ślimaki robił.
Jaki? Dobra, i w sumie to nawet fajne. A ja umiem speed bridge'a. <laughs> A może nie umiem.
Nie, stary, na tej wersji prawie się nie da robić speed bridge'a, bo masz ten shift taki, że klikasz shift i on jest, i on schodzi dziwnie.
No właśnie, bo to jest ten taki shift inny. No. Ej, w sumie. I to nie jest wcale aż takie złe, ej, jak to malujesz, wiesz? Bo to jest nawet fajne. Ej, serio, czemu miałeś z tym aż tyle problemu?
Na pewno lepsze od szyb, no to...
No na pewno przed szyb. To jest chyba oczywiste, dobra. Czy to e, robimy dobrze? Tak, to jest dobrze. Spoczko i właśnie w tym miejscu będę miał jakieś tutaj sobie swoje farmy i właściwie na samym dole będę miał magazyn, ale nie taki zwykły magazyn, ponieważ chciałbym go zrobić tak, że będzie magazyn, ale podłoga będzie w ten, w ten sposób ogarnięta, że będzie szkło, a pod nią będzie akwarium.
Ej, to fajne, ktoś na kwadratowej tak ma.
No prześwietne. Serio?
Chyba Evron, no.
Fajne, fajne i, w...
Fajne, fajne to jest.
i tam jakieś tam właśnie żółwiki koralowe sobie było można ogarnąć, sobie było prześwietne.
On ma same rybki, same rybki ma.
Same rybki. Ja widzisz, a ja będę miała żółwiki. I spójrz, jak to ładnie nam poszło.
Ciekawe skąd weźmiesz żółwie.
Ej, w sumie to właściwie tylko raz chyba widziałem tutaj na tej edycji żółwie.
Ja znalazłem żółwie i delfiny, ale nie powiem gdzie, bo ja będę nimi handlował, elo.
Handlowo, a wiesz co, a jak kupię dwa, to chyba będę mógł je już roz rozmnażać, nie?
No, a pozwolenie na rozmnażanie zwierząt dzikich?
A ja ci dałem na te, na lisy.
No dałeś mi takie, że muszę za każdym razem płacić, jak rozmnażam białe.
Tak, tak.
No więc ja też będę mógł takie sprzedać, jak będę już miał.
No w sumie, w sumie, zobaczymy, zobaczymy. I mam już kolejne pięterko.
Łe!
Łe. Lol.
Dobra, mamy kolejne piętro, super, tylko nie mam płytek.
Abera, szyby dla ciebie mam.
Nie, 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 ja robię płyty.
Tak, tak. Jakie płyty?
Płyty, płyty.
Ale tak od razu?
No te.
Ej, no stary, pomóż mi, to będzie szybciej, gościu.
Patrz. Czekaj, na razie robię sobie półpłytki tutaj w craftingu.
Ej, Abra naprawdę nienawidzi tych szyb chyba jeszcze bardziej niż tych półpłytek, serio. Co tam, gościu, ciebie słychać? Co tam?
Eee, co tam? Jak się bawisz? A, szybki teraz.
No szybkich.
Nie no, szybki są najfajniejsze na całym świecie, więc dawaj, robimy je.
No właśnie, dawaj, lecimy. Ej, serio, to jest mega czasochłonne, ale spójrz. W piętnaście minut ogarnęliśmy już właściwie chyba, no spójrz. E, raz, dwa i teraz już, już robimy właściwie drugie piętro, plus, plus parter oczywiście. Więc serio epickie.
E, nie, no to jakoś idzie, tylko po prostu chodzi o to, że wiesz, jak ty masz to poprowadzić przez dwieście kratek, no to jakby...
No to wkurza, nie?
No kurde.
No właśnie i dlatego jestem największym hardcorem na serwerze.
Raczej nie jesteś.
A kto jest?
No, król Macioch pierwszy.
Ale Macioch nie jest królem od tej edycji.
No, a nie wiem, nie widzisz tego pomnika, bo jakby ja widzę.
Ale tutaj panuje demokracja, a nie monarchia, panie Abra.
Ja wiem tylko tyle, że król jest jeden i jest nim Macioch i jakby koniec, jakby, no.
No i koniec, no super, brawo. <laughs> Spoczko, no jak, ale w takim razie ty już nie jesteś tutaj żadnym wójtem, ani prezydentem, czy nikim. Hmm?
No, mogę być kimś, a nie było jeszcze wyborów, więc ciężko powiedzieć, że kimkolwiek jestem.
No Sejm stoi właściwie od miesiąca i się w nim kurzy.
Właśnie nie wiem, czemu nie ma wyborów. Może dlatego, że po prostu aktualnie sprawuję władzę, udając, że jestem nikim, przez co można mi więcej, elo.
No. Pff, to jest taka absurdalna logika.
Albo, uwaga, druga opcja, co jeśli po prostu Macioch jest królem i tyle, i jest nam niepotrzebny inny władca. I prezydent, wójt, sołtys, gminny.
No właściwie, właściwie.
No.
O, Abra, teraz twoje półpłytki.
O, super.
Spoczko.
Ja świetnie operuję półpłytkami.
No właśnie wi-, widzę, widzę. Ej, ale gdzie są rusztowania? Czekaj sekundkę. Mamy tu jeszcze tego sporo.
Ja nie wziąłem.
Okej, lecimy i mamy już właściwie e, bambusy i nitki.
Ty czym się robiło rusztowania? Zapomniałem.
Więc to jest spoko, bo, bo to nie jest aż takie tutaj, wiesz, to nie jest aż tyle surowców jednak do zmarnowania.
Faktycznie. No dobra, to robimy dalej.
Dobra. Lecimy, lecimy, dobra. Ło! Nie, spadłem. <laughs> To było tutaj...
Dobra.
No!
Półpłyteczki są spoko. Są lightowe.
A ja nie mam... Mam dwa staki, spoko, mam dwa staki, ale mam bardzo mało H P. Dobra, zjem sobie tyle. I wbijamy teraz na górę.
Dobra, dawaj, pracuj.
Ej, jest tutaj dość trudno wbić, wiesz, o to chodzi mi. I udało mi się, udało mi się, teraz tutaj skoczę tylko. I mam...
Ty, bo póki co to ja się nie obijam, a ty się obijasz.
No ale właśnie o to chodzi, że ja ci dałem pieniążki, żeby się obijać.
A, to ma sens, ale nie ustaliliśmy, za ile pięter jest ta zapłata.
No ogólnie za pomoc przy tym całym budynku do końca odcinka, myślę, co?
Okej, już myślałem, że do końca budowy i tak sobie pomyślałem, aha, okej, to w niezłe bagno wszedłem.
<laughs> Do końca budowy! <laughs> Nie! Ej, to było takie złe!
Siema.
Ehm, pacyfikujemy cię.
Coś mówiłeś?
Tak, tak, coś mówiłem. A może nie, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem.
Coś mówiłeś?
<laughs> I ci...
Ja mam wodę, spokojnie.
Ty, ty masz tors! Nie. Dobra, stary, bo ci nie zapłacę, bo ci nie zapłacę. Uspokój się.
To weź zapłać.
No bo, dobra, ale się uspokój. Bo jak cię zaraz uderzysz, to... Koniec, koniec. Oddajesz mi pieniądze.
Daj pracować człowiekowi, który się nie obija.
No to pracuj, no to pracuj, pracuj. Leniu śmierdzący.
Elo.
Stary. Okej, damy teraz tutaj i wbijemy na górę do Abery. Okej, Abra tutaj, ale ci ładnie idzie, powiem, bo tak na początku tak na nie narzekałeś, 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 a teraz bardzo ładnie je stawiasz, ci powiem tak.
Cały świat widzę półpłytkowo, a nie blokowo, więc teraz łatwiej mi się klika.
No ty masz, człowieku, ambicje na życie.
Nie ma czegoś takiego na świecie jak pełny blok.
<laughs>
Nie ma.
Nie istnieje.
Są tylko półpłytki albo ćwierć płytki.
Ej, w ogóle w Minecrafcie chyba e, tym najstarszym e, były te pół, e, miały być te półpłytki dirtowe. To było świetne.
Miały być, no, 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 no.
Szkoda, że nie ma właściwie.
Ej, to by było... To byłby najbrzydszy blok w całej grze.
Tak, i właśnie o to chodzi.
Gravelowe, <laughs> yeah.
<laughs> Nie!
Nie, to by było zło.
Dobra, damy tutaj tak i kończymy. To jest właściwie jest już prawie całość, widzisz? I mega to nam sprawnie idzie, tylko będziemy musieli dać te ostatnie półpłytki na górze. Spoczko, spoczko. I myślałem, że będziemy to robili przez godzinę.
Ogólnie nie wiem, czy wiesz, ale wysokość budynku każdego z graczy y, świadczy i decyduje zarazem o jego pozycji na serwerze.
To fajnie.
I dlatego jesteś najniżej na serwerze, bo Maciocha mm, drzewo sięga najwyżej ze wszystkich, e, no on jest królem. Na drugim miejscu jestem ja z moją wieżą dyniową.
No.
Myślisz, że ta wieża stoi bez sensu? A, przepraszam, Maciek już ma, wiesz, to jeszcze te tory takie swoje.
Eee... I to muszę tam iść też. I będziemy wtedy, wtedy na, na takiej samej pozycji.
Jeszcze jest szeryf, ale szeryfa nie uznaję, bo on jest jakby najwyżej ze wszystkich, tak?
No, on tam zawsze był najwyżej.
Ale patrz, ale myślisz, że ta wieża dyniowa stoi dla jaj? Nie, po to, żeby...
Ej, w sumie, bo ja, te, ja tym nigdy nie myślałem nawet.
A agentix z kolei mieszka na dużej wysokości, przez co, przez co jego wieżowiec i jeszcze jego góra sprawiają, że jest on ogólnie wysoko, tak?
I ma wieżowiec. No, na pewno wyżej od...
Rozumiesz, co mam na myśli.
Ej, w sumie to...
Dlatego masz najniższą pozycję na serwerze.
Ej, no w sumie to tak, jakby to musiał to koniecznie naprawić, bo ja... Ej, nawet, nawet o tym nie pomyślałem. Ej, bo ja teraz serio jestem najniżej, a mogę być właściwie...
No.
Ej, co będzie, jak, jak będziemy z Maćkiem na tej samej wysokości?
A nie, no to wtedy wiadomo, że dynia będzie zawsze wyżej.
Aha, no czyli dynia decyduje. No spoko, spoko.
No nie, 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 no jeśli jest ta sama, wiesz, liczba, tak jak w piłce nożnej czy w innych sportach, jeśli masz tyle samo punktu, dwie drużyny, no nie, i na przykład jedna musi przejść dalej, no to wtedy decyduje na przykład ilość strzelonych bądź straconych bramek, tak?
No. Aha, no dobra.
No to tutaj będzie decydował blok, no to wiadomo, że kwarc, płacenie kolegom, no to nie, no rozumiesz, ale dynia albo drzewo, to jest skomp- Słuchaj, zbudować taki budynek, który robimy, to jest, no żeby nie skłamać, no chyba dosłownie najprostsza rzecz w Minecrafcie zaraz po zabiciu się.
Mm, no dynia, kierowniku.
No chyba.
No po, e, powiedz...
Ale żeby zbudować, stary, takie drzewo jak Maciek, albo taką wieżę jak ja z dyni, no to co, umiałbyś?
Nie. Stary. Po, e, powiedziała to osoba.
Umiałbyś, cwaniaczku?
Powiedziała to osoba, która jeszcze kilka minut temu mówiła, że my tego nigdy nie skończymy, bo to jest takie trudne i czasochłonne.
Stary,
Stary.
Powiem ci tak, umiałbyś zbudować taką wieżę z dyni jak ja? No właśnie nie. A taki wieżowiec, stary, jak teraz...
No ale ja nie jestem...
Pff, każdy zrobi, każdy zrobi, każdy zrobi.
Może, może jestem architektem, no ale ja swoją twórczość szanuję, no i jednak bym takiego czegoś...
No dobra, dobra, zobacz, spójrz, spójrz na tą dynię.
Spójrz na ten bohomas. Przecież to...
Spój, spójrz na tą dynię. No, no widzisz, że to jest ciężkie.
Przecież... Co to jest w ogóle za krajobraz? Przecież to jest jakiś bohomas, stary, nie ma w ogóle do gadania nic. Nie?
Ej, bardzo cię chyba to boli, że po prostu nie umiałbyś takiej wieży zrobić, co? Bardzo cię to boli, ja to widzę.
A ja będę miał z arbuzów i co?
A no, no ale arbuzy są częstsze od dyni.
No... No jakim cudem niby, skoro one są tylko w tych, w dżungli.
Uwzględniając y, prawo federalne Stanów Zjednoczonych z roku siedemdziesiątego ósmego, tak, dynia jest rzadsza. No i tyle. No i tyle.
A.
No a takie drzewo umiałbyś, stary, zrobić?
<laughs>
Umiałbyś? Nie, patrz, spójrz na drzewo Maciocha, spójrz, spójrz.
No.
Umiałbyś zasadzić takie drzewo?
W sumie to się, nawet o tym nie myślałem.
No widzisz, no widzisz, widzisz, widzisz?
Gościu tam, jeszcze mamy tutaj szyby do postawiania.
Ej, a na jaką wysokość rośnie maksymalnie bambus?
Bambus e, chyba około piętnastu kratek, nie mam pojęcia, wiesz? Ale to jest i tak dość wysoko.
No to ja zrobię szesnaście. I będzie po robocie.
Nie, nie, nie.
Widzisz? Widzisz? Chcesz się pojedynkować?
Ale to jest... Ale, ale e, to są moje bambusy i, i nie masz żadnych praw.
Chcesz się pojedynkować? To czemu mam w ręce sześć, mimo że żadnego nie rozwalałem?
Chodź do mnie.
Ej, bez jaj, nie rozwaliłem twojego żadnego bambusa, przysięgam. A mam sześć w ręce.
Oddajesz mi je. Oddajesz mi je.
Nie, no bo ja zebrałem z ziemi.
No ale... Z mojej ziemi, z mojej ziemi.
No to akurat prawda.
No, to chodź tutaj, stary, i mi je oddasz po dobroci, albo będzie to jakaś bójka. A tego byśmy chyba nie chcieli, nie?
Ty, tutaj w ogóle już nie ma co robić dalej, ziom.
No właśnie, więc tutaj musimy jeszcze tylko te szyby postawić, stary, bo to jest też tutaj oczywiście wymagające. Dobra, lecimy tak z tym. Panie, no może tam pa-, pa-, pan by pracował, nie? A nie się obijał.
No na górze robię szyby.
Ej, no tak, ej, w sumie to możemy tutaj jeszcze też ogarnąć, czekaj, bo musimy tylko tutaj coś jeszcze takiego fajnego zrobić. Zobacz, bo to ogólnie ka- Co ty robisz? Psujesz to! Eee, pogubiłem się, dobra, pogubiłem się, stary, pogubiłem się. Ej, nie, bo już bo, bo chodzi o te wysokości, wiesz? I to mnie właśnie zgubiło. Ej, co z nim jest? Ej, czemu on ucieka? Ej, czemu on ucieka? Ej, on sobie poszedł znowu, ej nie! Bez komentarzy, będziemy musieli zaraz znowu do niego wbić. Ej, co z nim jest nie tak? Serio, co z nim jest nie tak? Ej, gdzie on właściwie poszedł?
Connection lost.
Dobra, ej, gdzie on mógł iść właściwie?
Connected.
Lol. Panie Abra! Ej, on mnie nawet nie słyszy. Ej, wbijemy tam może do niego, co? Zobaczymy, co on kombinuje. Ej, jak on wziął moje bambusy! Jak on wziął moje bambusy! Stary, siema!
Stary, musiałem tabletkę na gardło wziąć, bo gadać nie mogłem już.
A moje bambusy gdzie masz, co?
Serio, tak mnie... No jakie bambusy twoje, o czym mówisz?
Te sześć bambusów.
Jakich?
A to które masz w ręce? No.
Nie, no mam arbuzy aktualnie, co?
No pokaż, pokaż, pokaż.
No popatrz sobie.
Ja się nie wierzę trochę. Arbuzy, no ale skąd masz arbuzy?
Dobra, wracając, nie przeszkadzaj mi w robocie, co?
Dobra, stary, dobra, tylko tutaj skończę to, to pięterko jeszcze jedno, bo tutaj tylko nie ma szyb i będziemy to powoli już kończyć, stary, bo to jest już mega ogromne, wiesz? Tak, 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 lecimy.
To jest duże, ale no wieża dyniowa to jest jednak wieża dyniowa.
Kiedyś ją przegonię, kiedyś mi się uda.
Ej, nie masz pojęcia, jaki wyczaiłem kozacki pomysł na stawianie szyb.
Jaki?
Stary, patrz, musisz jakby stać na tej wysokości, jakby musisz stać na szybach i patrz, musisz tutaj przyjść, musisz to zobaczyć, bo to naprawdę bardzo wygo- i nie denerwuje.
Już tu idę, już tu idę. Serio?
Nie denerwuje.
Aż dziwne, czekaj, pokaż to, pokaż to.
Patrz, robisz coś takiego i teraz patrz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
A to ja znam, to ja znam. To też musimy zrobić raz, dwa, trzy, ponieważ każde piętro ma wysokość czterech kratek.
No tak, czyli dobrze robię.
No tak, tak. Wmawiaj sobie. Nie, no dobrze, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Dobra, dobra, wieża dyniowa, ona za tobą chodzi.
Ale no, stary, daj mi spokój z tą wieżą, serio, bo ona mnie już tak męczy. No.
No wiem, wiem, boli cię to, boli cię to, że ona jest trudniejsza do zrobienia. Stary, umiałbyś postawić w tak małej odległości, patrz, umiałbyś jakby wejść do góry, żeby postawić te klocki bez żadnych rusztowań i tak dalej. Widzisz tam rusztowania jakieś? Nie widzisz.
Nie ma ani jednego.
A umiałbyś drabinę na niej postawić?
No w sumie to jest trochę wyższa i bardziej skomplikowana logika i mogło być mi dość trudno, wiesz?
No stary, dlatego tak ciężko było to zrobić. Nie mamy szyb, mordo, wiesz?
Ja też, ja też nie mam szyb, czyli będziemy musieli chyba to wiesz co, kończymy to mordko. Moi drodzy, zawsze jak bardzo dziękuję za oglądanie tego zrobionego odcinka, no i co? Subskrypcja, to znaczy komentarz w górę, widzimy się jutro, ponieważ odcinki są na moim kanale codziennie o godzinie trzynastej. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, siemano, elo i yo!
No nie! Musisz przez to wyjść! Musisz przez to